Wieczór. Dzisiaj wam pokażę, jak włączyć telewizor za pomocą <laughs> magii. Do tego będą się przydać książka czarów, ale nie mam. To ręka.
Czekaj. Mam książkę czarów.
To dawaj. To przygotuję.
Ale zrób cięcie.
Dobra. Znaleźliśmy książkę czarów, która poniszczona, bo ze stara.
Oswenia. Bawawi bawajo.
Dobra, właściwie Leon.
No Leon, ucisz się.
Dobra, czary mary, włącz się.
Działa?
O, działa!
Działa! Działa! Działa! Ej, działa!
O, świnka Peppa, włącz!
Pepa! Pepa!
Nie mam przyjaciół.
<laughs> To tym jakim pepowym akcentem kończymy ten odcinek.
No nie, nie kończ.
Dlaczego?
Kto wziął mi Serwera? Kto z was? Kto z was?
Dobra.
Serwera.
No nie.
To oznacza
No tak.
I twoje nazwisko?
Dobra, to kończymy tym pepowym akcentem.
No nie!
Dlaczego?
Pipowym!
Skakaniu, pływaniu.
Zamknij się!
Dobra, to kończymy, okej?
No nie!
No tak.
Nie!
Tak? Nie. Tak? Ta świnka jest mistrzem w pierdzeniu.
Dobra. To tym świnkowym akcentem kończymy. Dobranoc.